Matura podstawowa, rok 2018, maj, zadanie 25. W pudełku jest 50 kuponów, wśród których jest 15 kuponów przegrywających, a pozostałe kupony to wygrywające. Z tego pudełka w sposób losowy wyciągamy jeden kupon. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wyciągniemy kupon wygrywający, jest równe. To zadanie jest banalnie proste. Jeżeli 15 to są kupony przegrywające, a wszystkich kuponów jest 50, to 15 dodać ile będzie się równało 50? To jest 35. To są kupony wygrywające. A więc prawdopodobieństwo, że wyciągniemy kupon wygrywający, a prawdopodobieństwo wyciągnięcia kuponu wygrywającego, czyli P od A, równa się 35 pięćdziesiątych. Skracamy przez 5, a właściwie to nie musimy skracać, tylko wiedzieć, że to jest odpowiedź D, ale tak naprawdę dla dobrego wizerunku matematyki powinniśmy to skrócić przez 5 i napisać, że to jest 70. No. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki. Cześć!